Cześć, siemano widzowie, dzisiaj gramy w Minecrafta, więc trochę nietypowy odcinek. Mógł być Stumble Guys, ale mi się nie chce odpalić. To ogólnie będzie za 4 dni, czyli 11 lipca chyba. Ale ja wiem, nie umiem liczyć. Zostawię tu drewko jeszcze. Zostawię tam, dobra. Teraz sobie pójdę do kopalni takiej se, bo tutaj kopałem w ostatnim, poprzednim odcinku, który zobaczycie 9, a ten zobaczycie 11. Bo było ustalone, że co 2 dni odcinki. Więc no, to jest takie no. Jeszcze będą też odcinki z Stumbla i z Robloxa nawet. <clears throat> Ale będzie ich mało, bo mi się nie chce nagrywać, bo bardziej mi się chce Minecrafta nagrywać, szczerze, bo do tego internetu nie używam. Bardziej do nagrywania i wstawiania tych filmików, więc no. Ogólnie to ja jeszcze będę też poza odcinkami grał, więc się nie zdziwcie, jak w następnym odcinku będziecie widzieli, że mam żelaznego seta na przykład, nie? Albo, nie wiem, diamenta jednego, nie? Więc no. Się nie zdziwcie. Będę kopał. Dużo, dużo. I nie będę tutaj, bo tutaj trochę tak dziwnie się nie opłaca. Będę sobie szukał kopalni jakieś. I tam będę kopał. Oj, kilof mi pękł. Dobra, i więc no, nie zdziwcie się na przykład, jak będę, nie wiem, w wiosce, ale za to i tak będzie starsze. Więc no. Ogólnie to możecie w komentarzach napisać, jak się wyłącza autojumpa, bo to mnie wkurza. Mam autojumpa i to mnie wkurza trochę. I co skacze, jak ja nie chcę skoczyć. Czasami jak tak wchodzę z tego na to, to nie skacze. Nie wiem czemu. <gasps> Piesiu! Proszę. Ty tu zostajesz. Trzeba go wkopać. Dwa bloczki. <laughs> Tak jest, zamyka psy.
Ty tu zostajesz. Schowałem tam psa. Jak będę miał kości, to zagram swoje. Ale tak jak mówiłem, więc nie zdziwcie się, jak będę miał żelaznego seta. Bo pewnie będę miał, bo będę sobie całym tak kopał w cave'ach, tam gdzieś pójdę, ale będę gdzieś tak stał. Będziemy się tak witać, że patrz. Ustawienia tu i przód i tak. I tak będziemy się witać. Nie wiem, czemu w ogóle mam takiego skina. Co ciągle mam innego, ale tak to tak będę grał. Więc no. <clears throat> I no. Ten odcinek był taki 3-minutowy, bo trochę tylko, żeby wam pokazać, o co tu mniej więcej mi chodzi, że będę miał na przykład żelaznego seta i kilka diaksów. Kilka. Na przykład na diaksowy kilof i na przykład, nie wiem, siekierę i łopatę, nie? Więc no, ten odcinek taki 5-minutowy będzie. Jeszcze sobie drzewo zetnę, te dwa. I wtedy zakończę ten odcinek, bo nie wiem. Ogólnie to ja sobie zbiorę jakieś, nie wiem, 15 diaksów, tak około. Albo mniej. I żelazny set na pewno. I żelazne narzędzie. Chyba że diaksy. I napiszcie, jak tego autojumpa się włącza, bo ja nie wiem. I z trzech drzewek wypadło jedna sadzonka już, dwie. Dobra. O Jezu. Stawimy się. Pyk, pyk. I tak sobie żyję na tym Minecrafcie. Jeszcze to posadzę drzewko. Tu. No, tu jest piesek. Pieska mi nie będę zakopywał se. Muszę sobie oznaczyć, że tu jest piesek. O, piesek. Dobra. Nara.